Powszechnie wiadomo, że jest pan głęboko wierzącym katolikiem. Nas w ruchu Palikota bardzo interesuje, jak to jest, że pan e, jest w re- członkiem religii, która powstała na bazie e, powszechnej miłości bliźniego, a z tej samej strony jest pan niechętny, daleko niechętny wobec wszelkich mniejszości i grup społecznych typu homoseksualiści, ludzie, którzy chcą mieć prawo do in vitro czy do aborcji. Jesteśmy bardzo ciekaw tego.
Ja nie jestem niechętny mniejszościom, co więcej, proszę Państwa, sam jestem mniejszością, co prawda nie seksualną, tu mogę Pana zapewnić, że tak nie jest, natomiast jestem mniejszością na przykład jeżeli chodzi o moje poglądy gospodarcze, bo jestem zdeklarowanym liberałem gospodarczym. To, co Pan nazywa niechęcią do mniejszości, jest w mojej ocenie tylko przywiązaniem do paru prostych wartości, którymi żyją i które wyznają miliony Polaków.
Ale dlaczego pan się sprzeciwia y, na przykład związkom partnerskim? Czy nie powinno być tak, że ci obywatele Rzeczypospolitej, którzy chcą mieć prawo do związków partnerskich, y, nie, nie, nie powinni ich mieć? Czy nie jest to ingerencja w wolność obywateli?
Nikt nie przeszkadza ani osobom o orientacji heteroseksualnej, ani osobom o orientacji homoseksualnej żyć w wolnych związkach. Ale to, co Państwo postulujecie, to nie są żadne związki partnerskie. To jest naprawdę próba wprowadzenia tylnymi drzwiami tak zwanych małżeństw homoseksualnych i wszędzie w Europie, gdzie, proszę pozwolić, że skończę, wszędzie w Europie, gdzie do tego doszło, sekwencja wydarzeń była następująca.
I co w tym złego? I co w tym złego?
Najpierw legalizuje się związki heteroseksualne, potem Europejski Trybunał Praw Człowieka mówi, nie może być dyskryminacji ze względu na, na płeć, jeżeli są, przepraszam, ze względu na orientację seksualną, jeżeli są związki heteroseksualne, muszą być związki homoseksualne. I potem jest następny krok. Związki heteroseksualne mają prawo do adopcji dzieci. W związku z tym także pary homoseksualne muszą mieć prawo do adopcji.
Rozumiem, że dochodzi upadku cywilizacji wtedy.
Przeciwko takiej ewolucji, przeciwko takiemu niszczeniu wielkiej wartości, zresztą konstytucyjnie potwierdzonej wartości małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny, zawsze będę protestował. Panie